Elo Tadzik,
Elo, <laughs> elo ziom.
wyluzuj poślady.
Spoko.
Mamy dziś 6 tytułów, dwie gry takie, że jedna podoba się mnie, a nie podoba się tobie, a druga odwrotnie.
I odwrotnie. Oprócz tego mamy też dwie gry takie, które miały być wielkimi hitami i nie są.
A jeszcze w międzyczasie pobawimy się klockami. Tadeusz, nie wiem, czy wiesz, jaką grę mamy dzisiaj na początek, brzydką. Słuchajcie, mamy dzisiaj potworną, obrzydliwą grę. O złym człowieku.
Bardzo. Zły.
Oglądałeś film Człowiek z blizną?
Tak, bardzo dawno temu.
Z Alem Pacino w oryginalnym brzmieniu Scarface jest filmem o Kubańczyku, który w 1981 roku, tak, kiedy granice Kuby się otwierają, on postanawia wyjechać do Stanów i uczciwie zarobić pieniądze.
O Kubańczyku, który jest gangsta.
Lecz wkrótce okazuje się, że nie da się uczciwie zarobić w Stanach pieniędzy.
<laughs> Grałem w tą grę jak raz i w tej grze to on nawet nie próbuje nic zrobić uczciwie.
No. No bo nie.
Wręcz przeciwnie, gra zaczyna się tam, gdzie się skończył film.
Gdzie się skończył film? Ta gra jest... Kończy się w momencie, kiedy Tony Montana traci wszystko, wszyscy go zdradzają i w ogóle zostaje zerem. A teraz postanawia oczywiście, co on może postanowić? Postanawia oczywiście, żeby to wszystko odzyskać.
Taki, że świat nie jest dla niego za mało i że trzeba być super fajnym, to trzeba być takim prawdziwym, największym gangsterem na świecie.
Będzie trzeba być prawdziwym. I o ile Al Pacino w tym filmie w ogóle się nie starał, żeby być jakąś pozytywną postacią, on tam gra negatywną postać i w ogóle jest zły do szpiku kości, jest prostym chłopem, hołdującym zasadzie, że chłop wyjdzie ze wsi.
Mi nie mów, że w grze jest inaczej.
Chłop wyjdzie ze wsi, a wieś z chłopa nigdy, to tam jest, w tej grze jest dokładnie tak samo. On popycha ludzi, bije ich, kopie i tak dalej.
I wyzywa.
I praktycznie co drugie słowo, jeśli nie co pierwsze, jest przekleństwem u niego. Naprawdę bardzo niewiele słów, które wypowiada, nie są przekleństwami. To też jak zacząłem grać
Znaczy, gdzieś pomiędzy przekleństwami umieszczone są słowa normalne.
i spójniki.
Też, ale mało, bo spójniki też, znaczy właśnie fascynujące jest to, że niezależnie od tego, jakie słowo on mówi, to ono brzmi jak przekleństwo.
On, tak, dokładnie. Ale Al Pacino nie podkłada głosu tutaj, nie podkłada.
Nie podkłada głosu, nie szkoda, aczkolwiek trzeba przyznać, że gościu, który tutaj podkłada, się sprawił po prostu, dobrze się sprawił.
Tak, skroił się rewelacyjnie. Zresztą w ogóle głosy podłożone tutaj są fajne.
Czy w ogóle w tej grze najfajniejsze są głosy?
Gra jest w stylu GTA.
Czy w ogóle to jest GTA już takie ewidentne?
No nie, wiesz co, GTA ma fajny system, tam jest potężny system w tej grze, umówmy się.
No tak, bo ta gra...
Można kierować samochodami, można latać samolotami, można robić mnóstwo różnych ciekawych rzeczy. Od przebierania się, pochodzenia na siłownię już w tym momencie.
Teraz mówisz o GTA.
Tak, a tutaj nie. To jest ten system.
Ale tu też możesz jeździć samochodami i latać chyba tam czymś można też, nie?
Tak. Tak, ale to jest taka uproszczona zupełnie sprawa.
I można popłynąć też czymś też chyba, jakąś łódką coś tam.
Tak, jakieś proste rzeczy zupełnie się robi.
A natomiast gra ani graficznie, ani systemowo ta gra nie jest jakimś wymiataczem, czochraczem zupełnym, wyrywaczem rzęs.
Mhm.
Natomiast, co jest w niej fajne, otóż jest to gra, która jest kultową grą dla wszystkich gangsta młodych Polaków i Amerykanów. Tak jak film Człowiek z blizną jest, nie wiem czy wiesz, przez wielu raperów uznawany za film kultowy.
Wiesz, nie dziwi im się. Przecież raperzy też używają głównie słowa rymującego się z...
Kaczka. Po angielsku.
A.
A.
<laughs> Szukałem tego rymu jakoś.
<laughs> No.
Teraz Miłosz, odpowiedz mi na jedno ważne pytanie.
No.
Jaki z tym związek ma to, co ty masz na kolanach? Bo ja wiem, wiesz, słuchaj, jeszcze tą kierownicę to można jakoś podpiąć, bo tam się jeździ samochodem, nie?
Tak.
Joypad można zrozumieć, nie wiem, no. Klawiaturę powiedzmy, że jest wersja PC-owa, ale co z tym wspólnego ma wielbłąd?
To jest zagadka, którą ci wyjaśnię pod koniec programu. Dlatego musisz zostać ze mną dzisiaj do końca. Gra jest średnia, dużo przekleństw. Jak kogoś wkręcił film i jest młodym gangstarapem i ma takie spodnie, że mu się najlepiej jak w ogóle...
Ze Stanów Zjednoczonych. Najlepiej takie spodnie jak te.
Jak czuje, że w poprzednim wcieleniu był Tupakiem na przykład, a teraz się odrodził w Polsce.
Tony Moro. Przepraszam, przepraszam, użyję tutaj rekwizytu.
Użyj, o tak, właśnie wygląda tak jak Tadeusz lub powinien wyglądać jak Tadeusz, to ta gra jest absolutnym czochraczem neuronów i ona...
Spoko ziom.
Oho, oho, oho.
Spoko ziom. Duck.
Ona go absolutnie przeszoruje.
Duck. Duck.
A jeżeli ktoś nie ma...
You ducking duck.
A jeżeli ktoś ma na przykład jak my,
Go duck yourself.
you ducky duck,
Go duck yourself.
o.
You duck.
Jeżeli ktoś ma pociąg do gier, które są śliczne i o zwierzątkach, i te zwierzątka tak można głaskać i przytulać i hodować i dawać im pożywienie, to to nie jest gra dla niego.
You lousy duck. To zupełnie nie jest gra dla niego.
Ta gra nie jest ani ładna, ani sympatyczna.
Ale jest fajna i jest kultowa.
Jest kultowa. Gracz normalny
Może kultowa to przesadzasz, ale ma szansę być kultowa.
ma szansę być kultową, tak.
Jeszcze trochę za wcześnie, żeby była kultowa chyba.
Zwłaszcza, że można zabijać wrogów i jeszcze ich wyzywać przy tym.
Ma kultowy potencjał.
Tak. I z tym może się zostawmy.
A teraz będzie gra z cyklu Sztuki i Bryki. Zanim zaczniemy, to tak, muszę ujawnić pewną tajemnicę. Otóż obecny tutaj kolega Miłosz nie lubi Need for Speed Carbon i powiedział, że ta gra jest... Czekaj, jak ty powiedziałeś o niej?
Coś ci wypadło, Tadeusz.
Nie, nie wypadło mi.
Wypadła ci wazelina, ci wypadła.
Nie, nie wypadło mi. Powiedział, że ta gra jest głupia, że jest jaka? Wieśniacka. Co jest rzeczywiście odkrycie. Gra o tuningu jest wieśniacka.
Nie powiedziałem tak. Tak.
Wracając do pryncypiów, mamy nowego Need for Speeda, z nowym rokiem nowy Need for Speed. Troszeczkę udaje, że jest nowy, bo tak naprawdę to jak się mu bliżej przyjrzeć, to tam nie ma tak znowu strasznie dużo nowych rzeczy. Tak naprawdę z nowych rzeczy to są nowe, ale stare, nowe drifty.
czyli konkursy poślizgów, które są strasznie fajne.
No. Strasznie super fajne.
Strasznie super fajne i do tego są tak fajne, że można by z nich zrobić naprawdę osobną grę.
A nie masz takiego przypadkiem wrażenia, że w Need for Speedach nie ma żadnego nowego pomysłu na grę już?
Proszę bardzo, z tunowania nowa akcja pod tytułem Autosculpt. No to, dobra, ej, Autosculpt jest wypasem, możesz się czepiać, ale jest to naprawdę super sprawa.
Jasne.
I no to, że możesz sobie zrobić własne felgi, własny wygląd samochodu, no jest wszystko twoje, taki twój samochód.
No i co jest w tym takiego super? Co jest? No ale a ty widzisz ten samochód potem, jak on jedzie?
Znaczy ja akurat jestem fanem grania na wewnętrznej kamerze, w związku z czym mam tego gluta tutaj na dole ekranu, czyli tę maskę, ale są ludzie, którzy namiętnie grają na zewnętrznej.
No. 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 Ta gra wygląda generalnie słabo, no.
Nie, generalnie się nie znasz, już to żeśmy sobie...
Generalnie troszeczkę się.
Nie, nie, bredzisz. Mówmy o ważnych sprawach, nie o tym, na czym się nie znasz.
<laughs>
Nie no, bredzisz, jest prześliczna, jest bardzo ładną grą wyścigową.
O!
Jest szybka, jest kolorowa.
O!
Ale co, ale przepraszam, a co powinno być w niej, żeby była prześliczna?
Nie jest prześliczna. Jedziesz, po pierwsze jeździsz po jakichś korytach permanentnie.
Nie, jeździsz po mieście, które jest dosyć spore.
To jakim mieście? Człowieku men. Jeździsz tak, że widać tylko pierwszy plan i za nim nic nie ma.
Nie, nieprawda, no bredzisz znowu.
No jak nieprawda? No co nieprawda? Nie grałeś w tę grę w ogóle?
Nie, no ale możesz, no, ale przecież, no, ty żeś w nią nie grał i to jest najśmieszniejsze, że ty nie grałeś w tą grę, ale jak zwykle wyrażasz swoje opinie, takie bardzo mądre.
I gdzie, ale gdzie tak?
Zaufajcie mi, ta gra jest ładna. Zresztą widzicie, no ona jest ładna, no ma ładne modele samochodów, są fajne trasy, fajnie pomyślane te trasy. Co prawda to wszystko jest...
Wiesz, jak te samochody wyglądają? Jak <clears throat> czasami dostaję od kogoś...
Daj wielbłąda. Zrobię mu taki ten...
Jak dostaję od kogoś cukierka, zakrztusza się i go wypluje, to one wyglądają tak jak te samochody, jak takie poślinione landrynki.
A wiesz, że tutaj nawet jest taki kolor lakieru, który się nazywa cukierkowy?
No, <laughs> nie dziwię się mutantem.
A teraz jeszcze muszę powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, bo to jest taki super ważne w tej grze, że są kaniony i że tutaj się można ścigać w kanionach i to jest takie bardzo ważne, że jak się podbije, zamknij się, proszę cię, weź.
No spróbuj, bo może czymś wreszcie... No oczywiście, że są kaniony. Ale mogę ci powiedzieć, dlaczego są te kaniony?
Nie, nie możesz, teraz ja mówię.
Bo nie ma drugiego planu w scenografii. I sobie wymyślili kaniony, żeby tak tak...
Shut the duck up. Shut the duck up, pricks.
Bo twoi mistrzowie grafiki może tylko tak albo wypluć landrynkę na asfalt, albo wypluć do rynny. Dobrze, już skończyłem. Już, mów dalej.
No, więc tak. Są kaniony, o których się jeździ, jak się już podbije dzielnicę, bo tu się podbija dzielnicę, tam z innymi teamami się walczy, jak już ten kanion jest, to się w tym kanionie ściga z takim drugim gościem. Trzeba za nim najpierw gonić, a potem trzeba przed nim uciekać i jak się lepiej ucieka niż się goni, to wtedy się wygrywa i się zdobywa na przykład jego samochód. Zamknij się, proszę cię, przestań gestykulować, bo mnie to gestykulujesz, mnie to rozprasza, ja nie jestem w stanie się skoncentrować.
Nic nie mówię. <laughs> Ale nie mogę mówić nie gestykulując.
Co jest fajne, że jak widzicie, mamy tutaj taką wypasioną kierownicę, naprawdę wypasioną, która ma skrzynię biegów.
Widziałeś kiedyś w telewizji, żeby ktoś nie gestykulował?
Tutaj nie widać, ale ma też pedały, ma sprzęgło. I proszę was, w karbonie można tego używać.
Ma możliwość skonfigurowania całych 7 biegów. Możesz jechać i zmieniać bieg.
O Jezusku!
Rewelacja. Co prawda nie ma to tak naprawdę większego sensu, bo to jest zręcznościówka i model jazdy jest tutaj tak uproszczony, że można sobie nie zawracać głowy takimi rzeczami, ale można. Można też grać na przykład na joypadzie, bo to jest taka gra w ogóle konsolowa, więc w nią się łatwo gra na joypadzie.
Nie joypadzie.
Można też grać na klawiaturze. Znam bardzo wiele osób, które w ogóle nie lubiają inaczej grać niż na klawiaturze.
Powiedz coś o tej grze sensownego, może ktoś się przekona, bo
Jest fajna, ładna, szybka. Nie no, jest szybka, daje poczucie prędkości. Ja uwielbiam zasuwać te 300 na godzinę po ulicy, mijając samochody cywilne i próbując wyprzedzić gościa, który mi ucieka. Robi się trudna mniej więcej w ostatniej 1/4, bo pierwsze 3/4 przejdziecie w ogóle z zamkniętymi oczami. Jak ktoś lubi Need for Speeda, to się będzie przy tym bawił świetnie. Ja się bawiłem doskonale, nadal w to gram. Miłosz się nie zna.
ja też się bawiłem doskonale rozmawiając z Tadeuszem o tej grze.
Tak, Miłosz udowodnił po raz kolejny, że jest absolutnym dyletantem, jeżeli chodzi o gry wyścigowe.
Słuchajcie, teraz jest gra, która jest kultowa przez duże Q. Gra jest Lego Star Wars 2, po pierwsze.
Jest lepszy od Lego Star Wars 1.
Lepsza jest od Lego Star Wars 1 przynajmniej.
A Lego Star Wars 1 było super.
A było super. To jest gra, przy której przede wszystkim widać, że ludzie, którzy ją robili, bawili się po prostu przeprzednio. Ultra przednio, super przednio, hiper przednio, uber przednio, imba przednio.
Uber przednio. Imba przednio.
Bawili się, po prostu jest gra po hardkorze maksymalnie. Po pierwsze dlatego, że gra się legutkami, wszystko jest w legutkowym świecie.
Pozwólcie, że przetłumaczę. Legutkowy świat, czyli Lego.
Jest legutkowy świat, Darth Vader jest legutkowy, księżniczka Leia ze swoimi obwarzankami jest legutkowa,
Princess Headphone. <laughs> Princess Headset.
Princess Headset jest legutkowa i w ogóle jest wszystko, wszystko.
I są klocki!
I nawet C-3PO i R2-D2 też są legutkowi. Gra jest zręcznościówką prostą.
Platformówką.
Chodzi się od miejsca do miejsca, od pokoju do pokoju, zabija się ludki oraz rozwiązuje proste zagadki. Jak się gra samemu, to się nie da jej przejść niestety.
I ci człowieniu!
Ale tam jest taki moment, że zobacz, jedna osoba podchodzi w jedno miejsce, a druga osoba na przykład wciska taki dźwięk.
Człowieniu, naucz się grać, L2P!
To jest Wowa, a mój kolega na dzisiaj.
Wymyśliłeś mu to imię, prawda?
Nie, nieprawda.
W tym momencie. Tak.
Nieprawda, on się taki urodził. Jeden gracz wciska butona, wciska i łapie drugiego gracza na przykład
Ja będę udawał, że ja tobą steruję. Uwaga, podnoszę cię.
i przenosi go w drugie miejsce.
Poczekaj, przenoszę cię.
I tam go puszcza i on... Rozumiesz? Fajne jest w tej grze również to, znaczy ta gra jest troszeczkę kaprawa, jeżeli chodzi o jej platformerkowatość, głównie przez statyczne kamery, bo czasami jest przepaść i jej w ogóle nie widać.
A oprócz tego też jest kaprawa przez to, że tak naprawdę się podskakuje chyba głównie tak jak są zaznaczone, takim tak zwanym wielkim czerwonym X-em.
<laughs> No tak. Dokładnie.
Miejsce, w którym można podskoczyć bardziej niż mniej.
Dokładnie. A jeszcze dodam do tego wszystkiego fakt, że nie ma systemu celowania, że wszystko jest bardzo umowne, począwszy od grafiki, a skończywszy na potraktowaniu fabuły.
Słuchajcie, bo jeszcze ten, warto zaznaczyć, to jest gra na PlayStation 2.
Akurat ta wersja, którą my tutaj prezentujemy, moim zdaniem to ona jak na PlayStation 2 to całkiem śniado sobie radzi z grafiką.
No, no.
Bardzo jest chorzo.
Chorzo, w sensie szparko.
Szparko smyka.
<laughs> Szparko smyka.
Klockami.
I jeszcze ci chcę o czymś w tej grze powiedzieć fajnym.
Nabite literki. No, no, no.
A jest tak, że czasami chodzi więcej niż jeden ludzik za tobą. No bo dwa, nie? Ale czasami oprócz tych dwóch ludzików jeszcze na przykład chodzą roboty albo świeżo zadzierzgnięte znajomości. Na przykład przyjazny rebeliant lub też
Czy udaje mi się jakby stworzyć takie wrażenie, że zupełnie mnie to interesuje, czy...
udaje ci się, ale robisz to nad wyraz wątło jak na siebie. Musisz się bardziej postarać.
Poczekaj, poczekaj, będę miał bardziej zblazowaną minę.
I wtedy, jak podejdziesz do takiego ludka i wciśniesz trójkącik, to możesz nim posterować i robić różne śmieszne rzeczy.
To super!
No dobrze.
Nie no dobra, słuchajcie, tak naprawdę najfajniejszy to jest Yoda, którym można poginać, który skacze, odbija się od wszystkiego i zasuwa mieczem i tnie i w ogóle można być Jedi.
Dobra, co jest najfajniejsze w tej grze? To jeszcze nie jest najfajniejsze.
Kolejna gra, w której można być Jedi.
Najfajniejsze w tej grze jest to, że tutaj twórcy potraktowali temat Gwiezdnych Wojen dość jajcarsko. Bo nie można było zrobić poważnej gry o Gwiezdnych Wojnach. Na przykład wchodzi się do pomieszczenia, no z legutkami, no.
Dlaczego nie można? Znaczy nie można było w konwencji Lego, no tak. Dodajmy, że w tej grze nie ma dialogów, bo oni wszyscy mówią tak...
I nawet Darth Vader mówi tak.
Nie tak dyszy, tak...
Świetnie nas naśladujesz Dartha Vadera. Po pierwsze, to jest gra dla rodziców, którzy chcą pograć z dziećmi. Po drugie, to jest gra dla dwuosobowych zestawów graczy. Po trzecie, jest to gra dla miłośników Gwiezdnych Wojen, którzy lubią zbierać różne rzeczy ważne związane z Gwiezdnymi Wojnami. Śmiesznie jest obserwować, jak legutki robią te sceny na przykład z Powrotu Jedi, jak to fajnie wygląda. Także, gdybym miał podsumować, gra jest kultowa.
Powinniśmy teraz zanucić muzyczkę.
Trzeba się naprawdę dobrze wciągnąć i zrobić taki wieczór, taki wiesz, climate evening z kawą i paluszkami.
To nie zabrzmiało dobrze.
Bo tobie się wszystko kojarzy z jednym, bym ci określił.
No wiesz, po obejrzeniu gry o Tonym Montanie, to jak może mi się inaczej kojarzyć? Przepraszam cię. W ogóle dzisiaj mam program pełen kontrowersji. Miłosz już pokazał, że nie lubi na przykład Carbona, czym pewnie się naraził wielu osobom. To teraz ja się prawdopodobnie narażę innym, bo mam bardzo złe zdanie, znaczy może przesadzam, nie mam bardzo złego zdania, ale bardzo się rozczarowałem Gotikiem trzecim.
No bo to jest zła gra, Tadeusz, no.
Nie, to nie jest zła gra, to jest gra niedorobiona i niedopędzona taka jest.
No dlatego właśnie jest zła.
To nie jest zła gra, to jest solidna, dobra gra fabularna, dobry RPG.
Ale co w niej? No, no, no. Jaka solidna gra. <clears throat> Ja już nie chcę się bawić z tobą w definicję.
Jest wielka, masz masę rzeczy do robienia, masz masę pobocznych questów, masz całkiem spokojny, ciekawy wątek główny. Można się bawić w masę różnych pobocznych rzeczy, profesji w stylu tam, nie wiem, kowalstwo, alchemia,
Wiesz, co ta gra mi przypomina?
Nie wiem, co ci przypomina.
Taki wielki, bezkresny magazyn, w którym magazynierem jest 90-letni niewidomy taki facet, dziadek taki, który się porusza o lasce i nawet nie ma wózka widłowego.
Mhm.
Znaczy, to jest naćkane dużo rzeczy, ale żeby to wydostać z tej gry, to po prostu trzeba lat.
Ci powiem, że jesteś... To prawdopodobnie jedna z najgorzej napisanych gier w historii po prostu.
No dokładnie, one to po prostu źle ze sobą wszystko.
Ona jest ładna, jest bardzo ładna, miejscami jest w ogóle oszałamiająco ładna, z tym, że żeby tą ładność zobaczyć, to trzeba mieć właśnie albo ten komputer za Silicon Graphics, albo trzeba mieć anielską cierpliwość po prostu, żeby wytrzymać pokaz slajdów.
Silicon Graphics takie są. Tak. Termin ich gonił. Oni musieli już wydać i mówili, no to co mamy to?
Aha.
No już trudno.
No już trudno, rzucamy.
No dobra, to wydamy. I wypuścili.
Kod jest zupełnie niezoptymalizowany, a właśnie, to wam powiem, bo tutaj się dowiedziałem, zobaczcie, bo co prawda gra może nie działa najszybciej, ale za to świetnie szybko działa to ten komiks, który nie jest komiksem, tylko to jest album i dowiedziałem się z niego, co następuje.
Absolutnie.
Otóż o tutaj jest gdzieś zdjęcie, zaraz je znajdę i ci pokażę, że proszę ciebie oni, o jest, proszę, jest kuń, proszę tutaj, o, tu jest kuń, ten robak to kuń i tu jest drobnym maczkiem napisane, że oni tego kunia nie zdążyli włożyć do gry ze względów technicznych i czasowych.
No, no.
Co z jednej strony potwierdza to, co ty żeś właśnie powiedział, a z drugiej strony <laughs> sugeruje też całkowitą indolencję gości, którzy nie potrafią włożyć kunia do gry.
Tak, tak. Do gry. Pierwszy Gothic to mnie zassał z siłą odkurzacza, tak, antyalergicznego, ze względu na fabułę, którą miał ciekawą.
Z siłą wodospadu. Mhm. No więc tutaj fabuła... Czy wiesz, fabuła jak fabuła. Fabuła jest fajna, bo w końcu się nie szlajasz po Khorinis, czyli po tej wysepce, tylko tym razem już trafiłeś do głównego świata, który się dzieli na takie trzy wielkie państwa.
No tak. Tam se idziesz.
Tutaj jest naprawdę, gdzie nie pójdziesz, to masz osobne budynki. No jest, czujesz taką, wiesz, że to jest robione nie przez maszynę, która po prostu tam klak, klak, klak postawiali, tylko że to byli goście, którzy siedzieli i marnowali czas zamiast wrzucić kunia do gry, to się zajmowali projektowaniem domu.
Jest inaczej. Gry, to oni stawiali domki.
Tutaj 90% questów to są tak zwane kill questy albo gathering questy, to tak przepraszamy za slang. Chodzi o to, że albo się coś zabija, albo się coś zbiera, komuś przynosi.
Robi albo się coś zbiera.
Albo trzeba z kimś pójść pogadać, on ci powie, żebym poszedł do kogoś innego pogadać, więc idę pogadać. I on mi mówi w tym momencie, że on nie będzie ze mną gadał, bo muszę najpierw pogadać z kimś innym, więc idę do kogoś innego i idę z nim pogadać. I on mi mówi, że muszę iść do tego pierwszego pogadać, bo on wtedy pozwoli mi pogadać z tym drugim i ten drugi wtedy pozwoli mi pójść do tego pierwszego i ten pierwszy wtedy powie mi coś, co będę mógł powiedzieć temu trzeciemu. Rozumiesz? No a co, przepraszam bardzo, bo to jest dobra nazwa bardzo.
No to już nie jest ten Gothic co kiedyś. No. To jest taki hack and slashowy.
No ona jest hack and slash. W ogóle to słuchajcie, to jest jedna wtopa niezła, to jak się ktoś bawi mieczem w tej grze, <laughs> generalnie można ją przejść prawie całą, klikając na zmianę. Zaprezentuję tutaj, uwaga, będę prezentował, jak się gra w Gothica.
A co jest prawe, a co lewe w Gothicu?
Jedno jest mocnym ciosem, drugie jest lekkim ciosem. Jeszcze można co jakiś czas się zblokować i wykonać pchnięcie, a potem znowu.
Aha, i Wow.
I tak wyglądają walki.
Ciekawe, dokąd bym doszedł, nie patrząc nawet na ekran w lesie, jakbym tak wciskał.
No nie, naciąłbyś się na jakieś drzewo i byś tam daleko byś nie doszedł. To trzeba troszeczkę patrzeć przynajmniej, żebyś, wiesz, nie zabijał kurczaków.
Aha.
Generalnie rzecz biorąc, ja się nie zgadzam, że to jest zła gra i że to zła gra była, bo ona jest dobra, tylko ona jest taka biedna. Ona by chciała, ale nie może.
No jest upośledzona troszeczkę.
Jest troszeczkę upośledzona, tak, jak tak chore dziecko troszeczkę. Trzeba ją lubić, przytulić troszkę.
Wiesz, jak reklamowali Volkswagena Garbusa, jak był zrobiony?
Nie, ale można w nią pograć. Nie.
Że jest tak brzydki, że nawet jego własna matka go nie kocha.
I ty go pokochaj. No ale to tego nie można powiedzieć o Gothicu, bo on jest ładny.
O Oblivionie, bo Gothic jest ładny, ale on ma problemy psychiczne głębokie.
Tak.
Pierwsza spolszczona gra na PlayStation Portable, której poświęciłem bardzo dużo czasu, to wiesz co, Tadeusz?
Znaczy mówimy o Killzonie, tak?
Tak, mówimy o Killzone.
I chodzi ci o Killzona.
Na okoliczność Killzona.
Czyli zgadłem.
Zgadłeś.
Dostałem punkty.
Dostałeś.
Dobrze.
Na okoliczność tego, że jest to gra po polsku, jąłem się zastanawiać, czy w ogóle nie powinniśmy używać tylko języka polskiego, kiedy recenzujemy gry.
A zaliż, Miłoszu, dzisiaj będziemy mówić przepiękną polszczyzną, artykułując wszystkie słowa wyjątkowo wyraźnie.
Po pierwsze muszę ci powiedzieć, że jest to gra Killzone, w której poruszasz się niewielkim żołnierzem, który strzela, zadając obrażenia wrogom i doprowadza ich do śmierci w efekcie.
Ach tak!
Doprawdy. Zaliwżdy, dodam jeszcze, zawżdy.
A zawżdy. To niesamowite.
Doprawdy.
A.
Dodam jeszcze do tego, że za wzmiankowanym małym żołnierzykiem może się poruszać drugi mały żołnierzyk, przez co uzyskujemy efekt strzelanki. Jest efekt strzelanki.
Ja grałem w tą grę, Miłosz.
I co? <laughs> Ty jesteś słaby w tę grę.
Znowu mam mieszane uczucia, muszę ci powiedzieć. Bo tak, z jednej strony jest prześliczna i fajnie...
Oj, ej. Jak na PSP, tak.
Tak, no wiadomo, na jakim PSP. Nie, no w ogóle jest całkiem ładna. Ma ładną animację, jest strzelanką, jest killzonem, to są same plusy.
I najgorsze jest w tym to, że to, co ciebie w tym denerwuje, ja uważam, że akurat najbardziej czochra moszne w tej grze.
Co? Sterowanie?
Co? No co cię najbardziej?
Zaskoczyłem cię. Nie sterowanie.
No co cię? Okej, to nie to. Bo myślałem, że co innego.
No to nie wiem.
Wiesz, jak mawiał Antoni Piechniczek?
Nie.
Że to jest po prostu kurna trudne. Ta gra jest trudna.
A nie, to widzisz, bo ty żeś mnie źle zrozumiał. Mi chodzi o to, że ona jest trudna i to jest niefajne w niej, bo myśmy się kłócili wcześniej oczywiście, bo my się zawsze kłócimy wcześniej.
Cześć.
I to mi nie chodzi o to, że ona jest za trudna, tylko chodzi o to, że ona jest głupio trudna i frustrująco trudna.
A jaka? No, no.
Wkurzająco trudna. Ja nie lubię gier, które polegają na tym, że przez 10 razy próbuję zabić tego samego psa i w 5 przypadkach na 10 mi się to udaje, a w pozostałych 5 absolutnie bez sensu mi się to nie udaje.
Bo Killzone jest, czcigodny Tadeuszu, którego darzę szacunkiem wszemi wobec, nie jest taką grą śmierć jak kromka chleba, że idę jak kombajn.
Nie, no ja wiem, nie, to jest tactical shooter.
I na czym polega tactical shooter?
Ja wiem, polega na tym, żeby planować, tylko że problem polega na tym, że tutaj tego gościa drugiego, który czasem się z tobą pałęta, któremu wydawanie rozkazów jest w ogóle zrobione bajerancko, bo tam się zwalnia czas, wybiera mu się punkt taki w okolicy, gdzie ma się udać.
O. O. Punkty.
To jest super sprawa, tylko on jest w ilu?
Udać. Tak. On może podkładać ładunki, może strzelać do wrogów, może chodzi.
W 20% misji, w 10% misji, a całą resztę zasuwa się samemu na Rambo i ta gra do Rambo się zupełnie nie przydaje.
Robi samemu. Zawsze w Killzone. Zawsze. Odkąd człowiek szedł drzewa i tak chodził, tak...
No tak, ale ona się nie nadaje do bycia Rambo. To nie jest shooter, w którym zasuwasz sam, tylko w niej najfajniejszy jest ten moment, kiedy możesz wydać ten rozkaz, zaflankować, zaatakować z boku, zastrzelić.
Chodził tak... Nie. Odkąd człowiek szedł drzewa i tak chodził i tak... I pojawiły się wtedy pierwsze nieśmiałe małe killzony, to zawsze była taka gra, w której toczyło się walkę o każdą pięć ziemi. Niestety nie wszyscy mogą się poznać na tej grze, dlatego być może mamy do czynienia z kolejną elitarną grą. Trzeba mieć koordynację mózgu z rękami.
Ja w ogóle to nie narzekam, ja ją lubię, ona jest fajna, tylko że
O, zmiękła mu kluska. No, multiplayer jest jeszcze.
w tym nie przekonam.
Tak. Można grać w deathmatche, można grać w Capture the Flagi i można grać w różne inne rzeczy.
A koopa można też?
Prawdopodobnie nie ma kopa. Będzie można pograć sobie, pościągać sobie mapę, ale na razie ich nie ma.
Byłem bardzo, bardzo, bardzo dobrze nastawiony do tego. Przede wszystkim ona jest strasznie fajna, ona ładnie wygląda, bardzo ładnie wygląda. Jak na PSP to wygląda super fajnie, ładnie.
No to so what?
Tylko że mówię ci, no nie bawiło mnie to, że tam się za dużo biega samemu. Niech będzie trudna, tylko niech będzie ten drugi ziutek, który tam popina z boczku.
Czyli to możemy uznać za wadę. Dobrze, już się z tobą zgodzę, żebyś nie mógł powiedzieć, że się nigdy z tobą nie zgadzam.
To dziękuję ci. Zobacz, zgodziłeś się ze mną. To jest dla mnie osobisty sukces i będę ten moment, będę sobie zaskarbię sobie tę chwilę, zapamiętam ją.
Żebyś nie mógł powiedzieć, że nigdy... Zapisz sobie. Chciałem powiedzieć, że nam zwrócono uwagę, żeśmy się nie kłócili za dużo, ponieważ tworzymy błędne normy wśród młodzieży. Więc my teraz będziemy zgodni, będziemy generować pozytywne takie reguły zarządzania kontaktami międzyludzkimi.
Niech sugestią tego, co zaraz zobaczycie, będzie moja obecna czapka. Tu może widać? Jeśli nie widać, kurczak, kurczak.
Kurczak, kurczak.
Tutaj uwaga, napis. Ha? No, to już wiadomo.
Triki.
Jest nowy Battlefield. Tym razem jedziemy w przyszłość. Przyszłość przed nami.
Go west.
Go, go west, tak jest. Idzie w przyszłość. Wyobraź sobie, że jest zlodowacenie i się biją o...
Przed lodowcem.
To ty powiedziałeś. Brzydki wyraz przed lodowcem.
Jest, proszę ciebie, tak, że masz już tylko ten pasek na równiku, prawda? I się biją o niego wszyscy. Biją się EU, co nigdzie nie jest powiedziane, że to jest European Union, ale wszyscy wiedzą, że to jest European Union. I jest KPA, KPA po polsku, albo PAC po angielsku, czyli Pan-Asian Coalition.
To jest...
I to są Ruscy. Co? Amerykanie i Ruscy. I oni się biją ze sobą.
I oni się ze sobą.
Klaszują się i się naparzają. I masz tak.
2100.
2140 lat już to robią. No i proszę ciebie teraz tak. Co jest najważniejsze? Zmieniło się zupełnie system, zupełnie się zmienił system klas. Ponieważ gra generalnie rzecz biorąc jest taką bardziej zaawansowaną wersją Battlefielda 2, to dalej jest ten system z zdobywaniem doświadczenia, z awansowaniem na wyższe poziomy, odblokowywaniem dodatkowych broni.
Broni.
Z tym, że tym razem to jest, że tak powiem, integralna część gry. No i ciężko jest grać niektórymi, są cztery klasy. Jest zwiadowca, taki szturmowiec jakby, inżynier i żołnierz wsparcia. Każdy z nich ma inną broń podstawową.
Okej.
Ja na przykład tutaj prezentuję przede wszystkim żołnierza wsparcia, ponieważ ma przekozacki karabin maszynowy. No i później im tam odblokowujesz, w zależności od tego, jaka jest klasa, to różne dodatkowe urządzonka. Tam na przykład, nie wiem, zwiadowcy można odblokować kamuflaż optyczny, że wygląda jak predzio i zasuwa taki bardzo fajny efekt.
Wow.
Albo można mu karabinek maszynowy odblokować, pistolet maszynowy, który jest bardzo dobry w kombinacji, albo ładunki wybuchowe, albo karabin snajperski lepszy. Do podstawowego trybu, jeszcze się nie przyczepiłeś, to jest szokujące, ale dobra, to jeszcze mamy tak.
<laughs> Bo ja czekam, aż skończysz, no.
Do podstawowego trybu, czyli Conquest, czyli tego, co się bijesz o flagi, takiego klasycznego Battlefieldowego, dorzucili zupełnie nową akcję, która się nazywa Titan i tryb Titan, czyli Tytan, jest dość ciekawy.
No.
Masz tak, masz dwa takie gigantyczne lotniskowce wiszące w powietrzu na dwóch końcach mapy, a pomiędzy nimi jest 5 silosów na mapie porozrzucanych. Musisz te silosy przejąć, tak jak się przejmuje flagi. Jak je przejmiesz, to wtedy rakiety zaczynają lecieć w te tytany i jak rozwalą im tarczę, to się na tytana możesz wbić razem z kumplami i tam trzeba zniszczyć generatory, jakieś tam najpierw konsolety, później generator i ten tytan wybucha w takiej pięknej eksplozji, która daje ci takie poczucie, że zrobiłeś coś ważnego. W każdym razie teraz powiem ci dlaczego, bo jeszcze cały czas się nie przyczepiłeś.
No, bo czekam.
Jesteś chory dzisiaj?
No.
Dobra, generalnie rzecz biorąc, akcja, która mnie w tej grze rozkłada, to jest to, jak im się udało zmusić graczy do tego, żeby grali razem w grupach.
Tak, troszeczkę jestem zaniemogłem.
Łączyli się w teamy.
No.
Proszę cię, masz tak, jak wykonujesz rozkazy tak wydawane przez skład lidera albo przez komandera, w zależności od tego, kto tam rozkazuje, to proszę ciebie, dostajesz takie jakby specjalne doświadczenie polowe, które ci pozwala odblokować na polu walki te różne dodatkowe te sprzęty, bronie i tak dalej, które normalnie nie są możliwe do odblokowania, bo powiedzmy, że jeszcze żeś tak nie awansował, prawda?
Rozumiem.
I to jest rewelacyjne, bo w tym momencie każdy chce po prostu z tobą biegać i chce robić wykonywać te rozkazy, bo po prostu ma w tym interes.
Te rozkazy. Ty nawet jak one są, nawet jak są głupie.
Nawet jak są głupie. No nie, a jak są głupie, to przeważnie się wychodzi z teamu i się wchodzi.
Aha.
No i proszę ciebie, dzięki temu w ogóle gra zyskała zupełnie nową twarz. Po prostu masz grę, w której nie rozmawiasz z gośćmi praktycznie w ogóle. Oczywiście tam jest voice com w Montowany, ale mimo tego, że z nimi nie rozmawiasz, to możesz cały czas z nimi planować, wgrywać się i
<clears throat> Ale wiesz co, to jest bardzo fajna sprawa. Powiem ci tak, zupełnie uczciwie ci powiem, dlatego że dla mnie bólem gier sieciowych do tej pory było to, że nie chciało się, znaczy tak, że nie było żadnej motywacji do tego, żeby działać grupowo,
że nikt nie robi tego, co byś chciał. IDD.
poza takimi sytuacjami, w których się po prostu ludzie umawiali i w ogóle wchodzili jako team.
A tutaj ci się to wszystko robi po prostu samo z siebie. To są mechy, w ogóle uwierz mi, bieganie mechem po planszy to jest po prostu taka radocha, że wiesz, że masz nieustanny po prostu szeroki uśmiech.
A jak jest z wytrzymałością? One mają taki test.
Mechy są przegięte, mechy są naprawdę, znaczy można go zniszczyć, jesteś w stanie tam przyłożyć ładunki wybuchowe i go wysadzić, czy tam, nie wiem, z jakichś sprzętów ciężkich, ale generalnie rzecz biorąc mech, jak masz mecha, to jesteś gościem. Jeszcze jak masz dobrego strzelca, który ogarnia wszystko, co lata na górze, to mech może naprawdę nieźle zamieszać.
Okej. W tym Battlefieldzie nie wszystko jest tak, jakby się chciało, co? Czy wszystko jest idealnie?
Engine jest przestaroświecki, bo to jest w ogóle, proszę ciebie, silnik, który firma DICE wykorzystała, uwaga, w grze Rally, to się nazywało Rally Championship bodajże. Ich pierwsza gra w ogóle ever, oni zaczynali od wyścigów samochodowych i właśnie od tamtego czasu się ten engine w ogóle nie zmienił.
Mhm.
I to jest słabe, bo on niestety miejscami nie zdąża. Nie daje rady po prostu.
Mhm.
Szkoda, że tego nie zmienili, szkoda, że nie dali nowego, no ale ja uważam, że za to jest taka ilość fajnych spraw w tej grze, tak fajnie pomyślanych i takich fajnych rozwiązań, że wiesz, że można przymknąć oko na to.
Zgadzam się.
Fajnie. Zgodziłeś się ze mną, nie przyczepiłeś się.
Nie mam nic do dodania.
Ja jestem w tak ciężkim szoku, że już nic więcej dzisiaj nie powiem. Dziękuję. Ja się miałem już nie odzywać, ale jeszcze się odezwę na do widzenia, mówiąc do widzenia.
I rozwiązanie zagadki, kim jest Wowa. Otóż Wowa ma tak naprawdę na imię Danuta i jest fanką z forum internetowego, które czyta regularnie Tadeusz. Jest fanką Tadeusza. Poprosiła mnie po kryjomu, czy mogłaby tu przyjść, żeby wystąpić z Tadeuszem. Mogę? Tak, możesz, możesz. I teraz zobaczcie w tej pełnej napięcia i romantyzmu scenie, jak spotykają się. O, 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 o.